Cześć! Z lekkim poślizgiem zapraszam na przegląd moich styczniowych zakupów. Tym razem nie zaszalałem i wszystko udało mi się zmieścić w jednym filmiku. Ciągle nie mam Broji od Libertago, ale komiks jest już w drodze, o czym zawiadomiła mnie Gildia. Przy tej okazji chciałbym podziękować tamtejszej ekipie, która na bieżąco informowała o losach tego komiksu, wyręczając w tym wydawnictwo. Mam nadzieję, że przesyłka dotrze bez żadnych przeszkód. Jakiś czas temu odebrałem natomiast paczkę z kaczkami i to od nich zacznę ten przegląd. Jeżeli filmik się Wam spodoba, zasubskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwonek i wracajcie po więcej. Zapraszam do oglądania. Wujek Sknerus i Kaczor Donald, Powrót na Równinę Okropności, kolekcja Dona Rosy, tom drugi, wydawnictwo Egmont. Ten komiks okazał się być równie dobry co część pierwsza, utwierdzając mnie w postanowieniu o zebraniu całości. W albumie znalazło się czternaście historyjek i ponad czterdzieści stron dodatków. Komiksy, chociaż ewidentnie skierowane do dzieciaków, czytały mi się na tyle dobrze, że pochłonąłem całość za jednym posiedzeniem i nawet kilka razy się przy tym uśmiechnąłem. Najbardziej podobał mi się ostatni epizod Zstąpmy do głębi, w którym Donald przekopuje się przez monety w skarbcu Sknerusa, aby znaleźć te najstarsze i sprzedać je oczywiście z dużym zyskiem. Tak gdzieś w połowie uświadomiłem sobie, że już kiedyś ten komiks czytałem. Nie mam tylko pojęcia w jakich okolicznościach, bo nigdy wcześniej nie zbierałem zeszytów z kaczkami. Jeżeli ktoś z Was wie, czy ta historia lub inna wykorzystująca ten sam pomysł ukazała się kiedyś w Polsce, bardzo proszę, odezwijcie się w komentarzach, bo teraz nie daje mi to spokoju. Tom drugi jest obecnie niedostępny na stronie wydawcy. Przez pewien czas nie było go również na Gildii. Zawitał tam jednak ponownie, o czym zawiadomił mnie Blackwater Park i szczęśliwie udało mi się dodać go do zamówienia. Bardzo dziękuję za informację. dwieście szesnaście stron, przekład Jacek Drewnowski, cena okładkowa sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a na Gildii czterdzieści osiem złotych dziewięćdziesiąt groszy. Tak jak mówiłem, dotarła do mnie paczka z tomami Kaczogrodu Carla Barksa, zawierającymi historię z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć. Zastanawiam się, czy te komiksy, które w końcu mają już swoje lata, rzeczywiście trafiają do współczesnych dzieciaków. Może na to wskazywać popularność, jaką cieszy się ta kolekcja. Kilka tomów się wyprzedało, co najmniej dwa wznowiono. Ciekawi mnie tylko, czy faktycznie to najmłodsi czytelnicy interesują się przygodami kaczek z Kaczogrodu, czy może raczej za dobrą sprzedaż odpowiadają dorośli fani i kolekcjonerzy. A kolekcjonować jest rzeczywiście co, bo jeżeli tylko Egmont zdecyduje się na wydanie całości, to dostaniemy aż trzydzieści albumów. Ja wiem, że to nic w porównaniu do takiej wielkiej kolekcji komiksów Marvela, ale jednak trzeba by wygospodarować na nie trochę miejsca. I to jest jeden z powodów, dla których odpuszczam. Może kupię jakieś pojedyncze tomy, ale na całość szkoda mi półek. Tym bardziej, że przeczytałem sobie kilka historyjek i żadna z nich za specjalnie mnie nie zainteresowała. Mam szczerą nadzieję, że nigdy nie pożałuję tej decyzji.
Zostajemy w temacie tytułów dla młodszych czytelników. W styczniu nakładem Kultury Gniewu ukazały się takie oto bogato ilustrowane książeczki, które mają pomóc wyjaśnić dzieciom, czym jest życie, a czym śmierć. W moim odczuciu z zadania tego wywiązują się perfekcyjnie. Autorkom udało się przy pomocy prostych słów i prostych obrazów oddać istotę tych wcale nie tak łatwych do objaśnienia pojęć. Myślę, że te książeczki okażą się nieocenionym wsparciem w pierwszych rozmowach nie tylko na temat życia i śmierci, ale również rodziny, starości czy chociażby religii. Na stronie wydawcy nie znalazłem informacji o sugerowanym wieku odbiorcy. Gdzieś na necie przeczytałem, że oba tytuły są zalecane od szóstego roku życia, ale myślę, że każdy rodzic sam najlepiej oceni, czy już pora zapoznać jego dziecko z taką tematyką. Obie książeczki mają po czterdzieści cztery strony, zostały wydane w twardej oprawie, na papierze offsetowym. Ich cena okładkowa to trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, a trzydziestodziewięcioprocentową zniżkę dostaniecie w księgarni Tantis. Kolejny tytuł od Kultury Gniewu, Rycerz Janek i instrukcja prawidłowego składania ofiar zapomnianym bóstwom. Rysunki Igor Wolski, scenariusz Robert Sienicki i Jan Mazur, kolory Tomasz Grządziela. Ten komiks to polecanka od jednego z subskrybentów ukrywającego się pod nickiem Statek Maślany. Bardzo dziękuję. Po lekturze muszę powiedzieć, że wszystkie pochwały pod adresem tego tytułu są jak najbardziej zasłużone. Rycerz Janek to zabawna historia rozgrywająca się w świecie, w którym występuje zarówno magia, jak i bardziej zaawansowana technologia. Tytułowy bohater, niezwykle miły, silny i prawy rycerz, zostaje posłany do Królestwa Zacnego Stawu, które zgodnie z przepowiednią tajemniczej wiedźmy będzie wkrótce potrzebowało jego pomocy. Tymczasem w trakcie wykopalisk archeologicznych zleconych przez władcę tej krainy, księcia Mścigniewa, dochodzi do ważnego odkrycia. Po sześciu latach poszukiwań i siedmiu straconych łopatach z podziemi udaje się wydobyć złowrogo wyglądający posąg. Z jego pomocą książę zamierza podźwignąć podupadającą ekonomię królestwa, co niestety będzie wymagało paru ofiar, ale cóż zrobić, nie każdy może być beneficjentem transformacji gospodarczej. To jest komiks, który nie ma ambicji do bycia jakimś wielopoziomowym, skłaniającym do refleksji dziełem. On skupia się wyłącznie na dostarczeniu rozrywki i wychodzi mu to bardzo dobrze. W trakcie lektury miałem trochę skojarzeń z serią czterdzieści osiem stron Adlera i Piątkowskiego, ale tam historia była dodatkiem do gagów, a tutaj to gagi są dodatkiem do bardzo dobrze napisanej opowieści. Jest dynamicznie, jest zabawnie, jest zdecydowanie za krótko. Mam nadzieję, że pojawią się kolejne części i że doczekamy się wznowienia poprzednich sześciu historii z Jankiem. Uspokajam, ich znajomość nie jest wymagana, aby dobrze się bawić przy tym albumie. Komiks wydano na bogato, powiększony format, twarda oprawa, papier Arctic Volume, czyli taka fajna matowa kreda, siedemdziesiąt dwie strony, cena okładkowa pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, cena w Tantisie to jedyne trzydzieści sześć złotych pięćdziesiąt jeden groszy. Bardzo polecam.
I ostatni w tym przeglądzie komiks wydany przez Kulturę Gniewu, Terra Incognita ze scenariuszem i rysunkami Łukasza Ryłko. Komiks rozpoczyna scena nieszczęśliwego wypadku. Mężczyzna przewraca się na mokrej podłodze i odzyskuje świadomość na obcej planecie w ciele jednookiego robota. Nie mając pojęcia, co się z nim stało ani gdzie się znalazł, wyrusza na rekonesans, szybko natrafiając na pozostałości po czymś, co mogło być kiedyś ludzką kolonią. Pytanie, co stało się z jej mieszkańcami i co oznaczają dziwne wizje nękające naszego bohatera. Początek komiksu praktycznie pozbawiony słów jest naprawdę świetny i sugeruje, że będziemy mieli do czynienia z taką klasyczną science fiction. Nic bardziej mylnego. Fabuła bardzo szybko robi się dziwaczna. Przez pewien czas miałem jeszcze nadzieję, że zmierza ona w stronę takiej nieco psychodelicznej opowieści w klimatach zbliżonych do prozy Philipa K. Dicka, ale i tutaj spotkało mnie rozczarowanie. Autor wymieszał tyle różnych motywów i nawiązań, że szybko poczułem się nimi przytłoczony. W którymś momencie całkowicie zgubiłem sens fabuły i zabrakło mi motywacji, żeby spróbować go odnaleźć. Dla kogoś, kto lubi takie nieoczywiste komiksy zagadki, Terra Incognita to pozycja obowiązkowa. Ja się od niej odbiłem. Być może zostawiłbym sobie ten tytuł dla samych ilustracji, gdyby nie to, że sposób, w jaki został wydany, nie sprzyja ich podziwianiu. Kultura zdecydowała się na miękką oprawę ze skrzydełkami, co przy liczącym trzysta cztery strony komiksie chyba nie jest najlepszym pomysłem. Nie odważę się otworzyć go szerzej, bo boję się, że pęknie grzbiet. A takie oglądanie jest średnio przyjemne. Całość wydrukowana na papierze offsetowym Alto, cena okładkowa to osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, a w Tantisie zapłaciłem pięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt groszy. Po bardzo przyjemnym doświadczeniu, jakim okazała się lektura Dylana Doga, postanowiłem sięgnąć po inny tytuł z Włoch. Mój wybór padł na Spaghetti Bros. Od wydawnictwa Elemental. Komiks opowiada o piątce rodzeństwa włoskiego pochodzenia. W młodości przypłynęli oni do Ameryki, gdzie każde z nich ułożyło sobie życie na swój własny sposób. Najstarszy z braci został gangsterem, najmłodszy policjantem. Starsza z dwóch sióstr wiedzie pozornie zwyczajne życie u boku męża i dwójki dzieci, podczas gdy jej brat bliźniak przyjął święcenie i został księdzem. Najlepiej wiedzie się młodszej siostrze, która została gwiazdą filmową. To zdecydowanie nie jest typowe rodzeństwo. W komiksie znajdziemy kilka powiązanych ze sobą historii, które przybliżają ich skomplikowane i, co tu dużo mówić, patologiczne relacje. Ten komiks to dla mnie coś całkowicie nowego i nie przychodzi mi do głowy żaden inny tytuł, do którego mógłbym go porównać. To taka czarna komedia, w której żarty są budowane wokół scen gwałtu, przemocy domowej i morderstw. Niektóre z nich uznałbym za totalne przegięcie, ale zwroty akcji serwowane nam przez scenarzystę są na tyle absurdalne, że w żadnym momencie nie byłem w stanie brać tej fabuły na poważnie. To pierwszy tom z trzech. Jestem na tyle zaintrygowany, że na pewno kupię ciąg dalszy, ale nie mogę powiedzieć, abym był całkowicie przekonany do tej serii. Zobaczymy, co będzie dalej. Tłumaczenie Robert Lipski, niewielki format, twarda lakierowana oprawa, papier offsetowy, sto dziewięćdziesiąt cztery strony. Cena wydawcy to siedemdziesiąt dziewięć złotych, cena na gildii pięćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia groszy.
W styczniu kupiłem też drugi tom Yiu od studia Laine. Zakończenie historii walki głównej bohaterki z Antychrystem okazało się być nudnawe. Niestety w pewnym momencie autorom zabrakło tych szalonych pomysłów, które niosły fabułę przez cały tom pierwszy. Komiks zaczyna poważnieć, co nie wychodzi mu na dobre. Sam finał jest niepotrzebnie przeciągnięty i przegadany. Dobrze, że chociaż ilustracje pozostają na niezmiennie wysokim poziomie, ale nie jestem przekonany, czy warto dla nich zatrzymać ten komiks. Wydanie identyczne jak w przypadku tomu pierwszego, czyli powiększony format, twarda lakierowana oprawa i kredowy papier. Tym razem tylko dwieście szesnaście stron, cena okładkowa osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, cena na gildii osiemdziesiąt pięć złotych. Styczniowy przegląd zamyka trzeci i ostatni omnibus zbierający historię z Batmanem, napisany przez Granta Morrisona. Znalazły się tutaj zeszyty z serii Batman Incorporated, trzy pojedyncze historie oraz materiały dodatkowe, w sumie sześćset osiemdziesiąt osiem stron. Jeżeli chodzi o serię Batman Incorporated, to czytałem prawie same pozytywne recenzje. Z drugiej strony, od kilku osób siedzących w uniwersum D C znacznie głębiej niż ja, usłyszałem, że ta cała historia to jedno wielkie nieporozumienie. Pomysł wyjściowy faktycznie nie prezentuje się jakoś zachęcająco. Bruce Wayne ogłasza światu, że jego firma finansuje Batmana, a następnie zakłada międzynarodową organizację zrzeszającą różne Batmanopodobne postacie. Cel? Oczywiście walka ze zbrodnią, tym razem w wymiarze globalnym. I właśnie to niespecjalnie do mnie przemawia. Najlepiej wspominam te historie z Batmanem, w których działał on na zdecydowanie mniejszą skalę. Ale to jednak Grant Morrison i myślę, że warto sprawdzić jego interpretację Mrocznego Rycerza. O ile oczywiście znajdę w końcu czas, bo póki co ten omnibus ląduje w poczekalni obok dwóch poprzednich części. Na kolejny przegląd zapraszam w marcu, a w międzyczasie obiecywałem rodzinę z domku dla lalek. Tylko trochę przeszła mi ochota, żeby o niej opowiadać. Tym bardziej, że lada dzień powinny do mnie trafić aż trzy komiksy, które zamówiłem jakiś czas temu w przedsprzedaży i to któremuś z nich chciałbym przyjrzeć się bliżej. Ale do tytułów Hill House Comics jeszcze powrócę. Przy okazji sprostowanie. Opowiadając o koszu pełnym głów zaliczyłem wpadkę, powiedziałem, że jest to jedyny tytuł ze scenariuszem Hilla, co jak słusznie zauważył w komentarzu Grzegorz Tupikowski, jest nieprawdą. Pisarz odpowiada również za fabułę serii Plunge. Przepraszam za pomyłkę i dziękuję za czujność. Wracając do planów na resztę miesiąca, jeżeli tylko dam radę, to pokażę wam przynajmniej jedną z nowości od wydawnictwa Lost in Time. A miesiąc będę chciał zakończyć kolejnym komiksem nawiązującym do twórczości Lovecrafta. Spodziewajcie się mnie w okolicach następnego poniedziałku. Do usłyszenia, cześć!